Cześć, witam wszystkich w kolejnym vlogu na moim kanale, w sumie pierwszym vlogu w tym roku dwa tysiące dwudziestego. I co? Więc ja wyrzucam tutaj obornik od jałówki. Już nie ma tutaj byka, jest jałówka. Byk został sprzedany. Gdzieś tam, jak na poprzednim vlogu mówiłem, został sprzedany. <coughs> I stoi teraz tutaj jałówka, jak widać. I trzeba trochę podebrać gnoju. Bo narobiła. Podbieram sobie je. Opa. Jeszcze od byka podbierałem wcześniej. Bo mam takiego drugiego byka. Kogoś to zastępczego. No. I tyle bym wam powiedział tylko tutaj. Tak, co tutaj podbieramy sobie. Nie wiem, ile będę podbierał, skrzynkę czy dwie. Jałówka się też denerwuje. Boi się, że dostanie. Wiecie, o co chodzi. Ale nie ma tego złego, co, czego się nie zrobi. Czy jak wy tam wiecie, o co chodzi. Jedna krowa jeszcze muczy. O, to też zajmie trochę narzucanie takiej skrzynki. W sumie już w tym roku też był taki vlog. Tylko że w tamtym roku. <laughs> Co roku te same, te same vlogi wrzucał. Co wy na to? Robimy co roku to samo. Chyba wtedy było pod koniec stycznia, a teraz jest na początku stycznia. Chyba dużo też tego gnoju też tak nie ma. Sprawdzę właściwie. Nie no, nie jest taka tragedia. Ale podbiorę będzie miała luksus. Na świeżej słomce. Patrzcie. Patrzcie, jak ona się denerwuje. Jałówka. Łacie, nie denerwuj się. Nic się nie stanie. Wiecie, ona myśli, że ja jej ją walnę. Czy coś chcę zrobić. Uff, zdyszany jestem cały. Wylatałem trochę. Nie tylko. Co mogę też jeszcze powiedzieć, no. Jeśli chcecie, żebym na, wam nagrał vloga z codziennych obowiązków, to piszcie w komentarzach, to coś tam się wykombinuje, nie wiem kiedy. Kiedyś na pewno, a jeszcze podsumowanie wam robię. Podsumowanie sezonu dwa tysiące dziewiętnastego, bo nie wiem, czy to właściwie się uda mi podsumować, ale może się podsum-, może się podsumuje, może się nie podsumuje. Jeszcze zobaczę, co z tego wyjdzie, jak zacznę montować, czy co w ogóle, czy w ogóle się da zrobić coś. O.
Teraz może coś o jałówce. Jałówka ma chyba już dwa lata. Dwa lata będzie miała. Się kręci jak porąbana. Nie kręci, stój, stój w kącie. Do kąta już. Za karę. <laughs> No, jałówka ma dwa lata. Yy, właściwie... Kurczę, mówiłem, żeby, że yy, jałówek nie zostawiać, tylko same byki. A... No. Proszę bardzo. Jedna jałówka, druga. Trzy już jałówki są zostawione. A miały być tylko byki zostawione. Te jałówki też taka potrzebna jak moście dziura. Tylko więcej dojenia mleka. A dojarki nie ma. Kurde się tu wzięłaś mi. Jedna muczy. Więc nie wiem to co będzie z nią. Może sprzeda się ją. Czy coś. Tak to będzie chyba. Bo naprawdę mówię wam, jałówki. Znaczy za bardzo w krowy mi się nie chce, nie będzie chciało mi się samemu nawet iść. Jak już będę miał, do, będę dorosły. Czyli że za dwa lata. Moja osiemnastka oczywiście. dwa tysiące dwudziesty drugi. Zapraszam wszystkich, którzy są chętni. <laughs> I, I naprawdę mówię wam, że w krowy nie będę szedł, bo mleko jest... No żeby hodować krowy na mleko, no to trzeba mieć dużo tych krów. Co najmniej z pięćdziesiąt. Żeby to się w ogóle opłaciło. Mieć to dojarki i te całe chłodzarnie i w ogóle. No mi się właściwie to nie opłaci. Bo może dziesięć krów bym pomieścił. Dlatego właściwie wolę byki, chociaż jeszcze byki też takie opłacalne, to nie wiem czy trzeba do. Bo klasy R to patrz, sprawdzałem na... Sprawdzałem na necie, to po trzynaście złotych chyba chodziły. Klasa R, a to nie wiem właściwie co, jakie byki zaliczają do klasy R. Tam były chyba H F-y, nie wiem. Coś w tym stylu. Trzeba też będzie sobie sprawdzić na planszy, jakie byki zaliczają się do klasy R. Czy to jest klasa R coś? Nie mam pojęcia. Możecie pisać w komentarzach, jeśli wiecie, co to jest klasa R. Byka. Proszę bardzo. Co pierwszy vlog w dwa tysiące dwudziestym roku. Zaczynamy od wywalania właściwie obornika. Nie pamiętam, jak to było w dwa tysiące dziewiętnastym, czy też przypadkiem nie było od właśnie wyrzucania obornika na pryzmę. Yy, nie mam pojęcia, jak to było w tamtym roku. Znaczy już czasami to nie było tak dawno, nie? Ale już dwa tysiące dziewiętnasty minął. Jest dwa tysiące dwudziesty. Zobaczycie jak ten rok. Zobaczymy jak ten rok się sprawować będzie. Czy zdobędziemy lepszy plon? Czy będzie znów susza? Bo zimy jak nie ma, no to nie wróży to nic dobrego, że pogoda będzie normalna, tylko znów pewnie oszaleje pogoda i zamiast to padać deszcz, będzie, pa będzie świecić słońce. Zamiast świecić słońce, będzie padać deszcz i tak będzie cały czas. Jeśli na wiosnę będzie padał deszcz, to będzie dobrze. A jeżeli on będzie padał na lato, to w sumie to nic nie da już. Wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że każdy mnie rozumie. Oglądający. Dobra. Nie wiem, jest dwadzieścia minut zajmuje narzucanie takiej skrzynki, może trochę mniej, nie mam pojęcia. Nie liczyłem. Ale możemy zrobić te zawody. Yy, mogę wam zrobić takie, wiecie, kurczę, na czas rzucanie. Jest właściwie ciężko, kiedy jałówka tutaj stoi. Ona jest dosyć spokojna, jak widzicie. Bań to się nic nie kopie ani nic. Ale no i tak przeszkadza mocno, bo się kręci. Kręci się spokojniej, jałóweczka. Może się trochę uspokoi na chwilę. Da mi ten gnój wyrzucić do końca. I wywieziemy to na pole. Na pole zrobiłem pryzmę. Jeśli wbijacie pod tym vlogiem pięćdziesiąt łapek, to kolejny vlog. Jeśli nie, no to nie wie. A mam nadzieję, że tak szybko tego nie wbijecie. Znaczy nie wbijecie, bo i tak nie ma nikogo na kanale już ciekawego, więc na kolejny vlog będziecie musieli poczekać. No. Coś, coś tam pewnie kiedyś nagram jeszcze. Vlogi, ale dopiero na wiosnę. Albo jeszcze. No, na wiosnę będą dopiero vlogi. Bo będzie co nagrywać, a teraz nie za bardzo jest, no to taka akcja się trafiła, no to mówię, nagram, nie? Dobra, to co ludziska, będę się z wami póki co żegnał na chwilę. Oczywiście tylko na chwilę, nie na cały, nie to, że już na, na cały ten odcinek, tylko że jeszcze żegnam się właściwie z wami z wrzucaniem obornika. Robię cięcie tutaj i widzimy się już, jak będę jechał na... Jak narzucę tutaj całkowicie i będę jechał na pole. To co, dojeżdżamy już na pole, jak widać.
Teraz po głupie wjeżdżasz tego obornika, nie trzeba do końca. <coughs> No to się na pole wożę, pryzmę. Na worek redukcyjny wierzę, bo tutaj trochę taka bruzda jest i mocno będzie trząsło. Kurczę, nierówno na tym polu. Wszystko pozamarzało trochę, przymrozek jest. Ziemia lekko podmarznięta. W sumie nie ma tragedii, ale trochę podmarznięta to ona jest. No, no. Trzeba zgasić go. O, raz właśnie zgaśnie fajnie, a raz nie da się w ogóle go zgasić. To chyba za bardzo ten, mocno yy, napięte albo za luźno, nie mam pojęcia jak to ten, muszę to sprawdzić, bo czasami nie mocno nie mogę go zgasić. No bierzemy i to zrzucamy tutaj w kupę. Na wiosnę będzie rozrzucone. Nie wiem, czy na tym polu, czy na innym. Na którymś tam na pewno będzie. Och. Tyle wam w sumie powiem. Się rozrzutnikiem podjedzie i wrzuci się widłami chyba. <coughs> Też jakiś... Tu jest chyba śruta. Osypka. Krowa, krowa tutaj zielona wrzucała do gnoju. W sumie nie mam pojęcia, jaki obornik jest lepszy, czy ten pryzmowany, czy prosto z obory. Może się jak ktoś wie, to może napisać, który ma więcej witamin. Bo za bardzo też to się nie obczajałem. W sumie można na necie sprawdzić. Ale chyba ten pryzmowy też jakieś tam wiadomo właściwości ma inne niż ten, co jest prosto z obory wyrzucany na świeżo.
Ziemia taka trochę podmarznięta. Nie wiem na ile centymetrów. Ale widał się wbić nie da. W sumie dobrze jest podmarznięta, chociaż traktorem się idealnie wiedzie. Ale jak będzie taka dalej pogoda, to nawet będzie może już, jak ktoś jeszcze nie poorał wszystkiego na, na zimę, na wsie takiego, będzie można wyczać normalnie z pługiem. Jeśli nie będzie mokro, to orki normalnie będą ludzie robić. Ale to porzucałem. A lepiej to by było, jakby to w jednej kupie leżało. To mniej wtedy tego obeschnie, bo nie wiem jak to może być słońce, może być wszystko. Może być śnieg i w ogóle wiecie co chodzi. Chociaż na razie póki co na śnieg się nie zapowiada. O to wam powiem. Śnieg był, ale to ile tam. To lekkie było przypruszone było tylko lekko. I tyle tego śniegu tylko było. W Wigilię spadł. W nocy. I już na następny dzień się prawie go... Nie, chyba jeszcze był. Nie ma... Chyba jeszcze był tego co pamiętam. Ale szybko zniknął. Bo temperatura łatwo. To temperatura na plus idzie. To jest tak w całej Polsce. Nawet jeśli jest klimat zimniejszy w Polsce, tu bardziej właśnie na wschodzie, to i tak czy siak to jest. Nie ma śniegu. Bo w Zakopanem tylko jest, bo tam jest taki klimat, że tam śnieg będzie. I tam chyba jest śnieg, ale nie mam pojęcia też, tam nie, nie interesuję się tym za bardzo. Byłem taka trochę kupa z, z trzech skrzynek, takich o, nawet, nawet. Trochę tutaj tego no jest, nie? Może nawet już rozrzutnik by z tego był. Nie wiem w sumie. Z pół rozrzutnika to na pewno by było. O. Chyba dzisiaj więcej nie będę wywoził, nie wiem. To już teraz zostało. Zaraz zobaczę. Jak wrócę do domu, czy... A niech to idzie tam. Czy będę chciał jeszcze wywieźć, już będę chciał jeszcze wywieźć, już nie? Możecie też pisać, czy chcecie jakieś vlogi typu, nie wiem, kurczę, przygotowywanie, kurczę, paszy dla krów, dla dla byków, dla cielków małych, coś w tym stylu. Yy, <laughs> naprawdę nie mam pomysłu za bardzo na nagrywanie, więc mówię, jeśli wiecie pięćdziesiąt łapek, to coś tam wam was nagram, ale teraz też nie wiem jak to będzie w sumie. Muszę sobie pakiet internetu wykupić do plusa, bo mi się skończył. Kurczę, internetu nie mam dobrego. Bo na tym co teraz taki, mam taki z Orange'a jeszcze interes, ale powiem wam, to jest najgorsze. I wolę bez plusa, nie? Czy co chodzi?
Internet, kurczę, sto na sto. Czy internet, kurczę, <laughs> dwa na dwa. Dwa uploadingu i dwa tego wysyłania. Downloadingu. Czy dwa, dwa tego i dwa downloadingu i dwa uploadingu. Czy jak to tam się kurczę mówi? Jeszcze gnój króliczy wyrzucany. Bo od królików wyrzucam od razu prosto na ten, na tą skrzynkę. Muszę wziąć też jeszcze dach zrobić u królików, bo jest zrąbany. W sumie się łamie, belka się łamie. Się dach może zawalić. W sumie go tam podparłem, ale to jest tylko takie, wiecie, jak na razie. Tam gdzieś na vlogu macie, tam gdzie jest z królików, jeśli ktoś nie widział, to zapraszam serdecznie na niego. Zobaczycie, co tam było w ogóle, o co chodzi. I co to byłoby chyba na tyle z tego vloga. Ja już siadam na gospodarstwo. Z widełki. Się bardzo mocno przyzwyczaiłem do wideł z y, czonkiem metalowym. Dobrze się naprawdę wywalczy takimi widłami. Lepiej niż z tymi drewnianymi. Dobra, to co? Ja odpalam traktor i lecę. I w trakcie chyba skończę też vloga, nie? Nie podnoszę do końca, bo to tutaj zahaczy o lampę. Ale światło jakieś tu mam jeszcze. Wczoraj robiłem też światło tutaj. Elektrykę. Bo nie działały światła. Trzeba to tam poszperać trochę. W bezpiecznikach. Ale już działa wszystko. Tylko ogólnie o bezpieczniki chodzi, jeśli nie ma światła. U mnie tak naprawdę wszystkie tutaj te całe e, e, kable są poprowadzone odpowiednio. Odpowiednio. Tylko bezpieczniki są jakieś zrąbane. Trzeba nowe bezpieczniki chyba kupić. Albo po prostu wejście na bezpieczniki są zrąbane, nie wiem. To co, ja będę się z wami żegnał. Oczywiście, jeśli podoba wam się takie vlogi, zostawcie łapkę w górę, żeby się złapać po kolejny odcinek tego typu vlog. To co, trzymajcie się, do następnego.